Kolejna część. Niestety znowu z tego horroru, ale to nie będzie jak tak samo. Niestety. Już tutaj będzie.
Cześć. Ej, naprawdę jest teraz ta sama godzina!
Wiktor, czytaj.
Mam do ciebie kilka pytań. Nie ma znaczenia, czy jesteś. Tu kliknąć.
Tak. To dobrze. Zacznijmy paciorek. Lata. Niestety. No zaraz będziemy.
Jasne.
Powiedzieli, nie bój się. Teraz.
Mam nadzieję, że nie skłamałeś w tej ankiecie, więc czy odpowiedziałeś szczerze na te pytania? Tak? To dobrze.
I mów wszystko, co tam było.
Bardzo, bardzo. To dobrze.
Widzicie, nawet mój kolega się boi. A jesteśmy sami w domu.
No, z twoim tatą.
Cicho! Więc niestety. Wiktor, mów, co on mówił.
Ej. Ej.
Bo
Powiem tylko...
Że właśnie wyszedł.
No.
mój kolega teraz tak powiedział, że jest, ale tak naprawdę to horror.
Nie ma.
I go nie ma nigdzie. Jesteśmy sami w kiblu. <laughs> I jesteśmy...
Bo... Ej, gdzie twoja
Szczęśliwa rodzina.
Ej, a gdzie jest twoja siostra i twoja mama?
W domu.
Co? O nie. Jesteśmy całkowicie sami. Dowiadujemy się strasznych horrorów.